Tylmanowej rozpoczęła się budowa nowego mostu Brzegi. 22 października odbyło się symboliczne wbicie pierwszej łopaty, w którym wzięli udział m.in. marszałek Witold Kozłowski, senator Jan Hamerski oraz wójt gminy Ochotnica Dolna Tadeusz Królczyk. Koszt inwestycji to ponad 12,5 miliona złotych, z czego 7,5 miliona złotych to środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, 2 miliony złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, 3 miliony złotych pochodzą z budżetu województwa małopolskiego.
54 lata temu ten most spełniał swoją funkcję, ponieważ najczęściej podróżowało się furmanką zaprzęgiem konnym. Samochodów było wtedy bardzo mało, ale w tej chwili przy takim rozwoju nawet tych dwóch osiedli, jednego i drugiego, no, kiedyś w tamtych latach można powiedzieć, że to były pojedyncze małe domki. W tej chwili to jest potężne osiedle.
Myślę, że ta inwestycja jest takim wzorcowym przykładem, że inwestycje realizowane na terenach gmin, czyli na terenach naszych samorządów tutaj lokalnych, a muszę powiedzieć, że akurat ta inwestycja tu w Tylmanowej wpisuje się w tą koncepcję rozwiązań ruchu komunikacyjnego w Pieninach i Gorcach. Jest taką, jak powiedziałem, wzorcowym przykładem, na którą składają się środki finansowe i zaangażowanie w to samorządu gminy, duże środki ze strony województwa małopolskiego i duże środki również z rządowych programów, które te inwestycje tutaj lokalne wspierają.
Most imponujących rozmiarów i wydarzenie w ogóle historyczne, ponieważ mosty u nas w Tylmanowej buduje się raz na 20-30 lat. Mówimy o mostach, o przeprawach przez Dunajec. Ten most będzie wyjątkowy, będzie w konstrukcji żelbetowej o długości 104 metrów, szerokości ponad 9 metrów i nośności 40 ton.
Oprócz tej funkcji lokalnej, czyli ułatwienia mieszkańcom życia i takiego szybszego, dynamicznego rozwoju tej miejscowości, będzie to również fragment Velo Dunajec. Powiem, że Velo Dunajec jest najdłuższą i najpiękniejszą trasą rowerową w Małopolsce. Między innymi ten odcinek będzie łączył lewy brzeg Dunajca z prawym brzegiem. Później tam dalej będziemy modernizować jeszcze ten odcinek do Ochotnickiej Rzeki, więc to będzie naprawdę bardzo atrakcyjne miejsce nie tylko dla tych, którzy podróżują samochodami, ale również dla rowerzystów.